I don't care if you're in my underwear because it all feels amazing. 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 And I don't give a fuck if you think I suck.
A Legiony, sława i chwała, z tej strony ManiuNeko i witam was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj jest speed build domku Cheryl Blossom z serii siedem Grzechów Głównych. I tak, dzisiaj robimy speed build domku, ponieważ e, Cheryl dała alimenty za dzieło i to było sto tysięcy i stwierdziłem, że hmm, ten domek jest taki trochę mały, więc go powiększę. I powiększyłem go. Macie na ekranie teraz bardzo przyspieszone robienie tego speed buildu. Speed build zajął mi dobrą godzinę, ale wy macie to w ośmiu, dziewięciu minutach, więc no pro, ManiuNeko montażysta, wo, wo, wo. I tak, i nagrałem ten odcinek, ponieważ o ten odcinek mnie prosiliście na live'ie oraz też pytaliście mnie o wyniki konkursu na włosy drip. W- ko- wyniki konkursu na włosy drip będą dopiero, jak ten odcinek zacznie się trochę bardziej wybijać i będzie więcej osób brało udział w konkursie, ponieważ jest tysiąc siedemset na ten moment, kiedy ja to nagrywam, więc trochę malutko wyświetleń, a chcę, żeby to było trochę więcej, więc was bardzo serdecznie zapraszam na ten odcinek, tam można wygrać włosy drip. Zasady są pod koniec odcinka, więc zapraszam. A wyniki będą w następnym odcinku, więc i mam nadzieję, że wam się speed build podoba. Pod koniec będziecie mieli porównanie od, y, domku przed przerobieniem i domek w trakcie przerobienia. Więc ja byłem ManiuNeko, wam zapraszam was na ostatni odcinek. Mówię papa i cześć!
These hoes, no, they none of they niggas is safe. I go to dinner and steak, only the real can relate. I used to.